Były momenty bardzo dobrej gry, gdzie wydawałoby się, że mecz już jest pod kontrolą i to my wygramy to spotkanie. Niestety w naszej grze, tak jak przez cały ten rok, pojawiały się te momenty takiego przestoju niezrozumianego. I tak jak wcześniej tutaj powiedziałem, że do tej pory ta reprezentacja charakteryzowała się tym, że właśnie w takich momentach gdzieś razem zbieraliśmy siłę i potrafiliśmy zwycięstwo przechylić na naszą stronę. W tym roku brakowało tego, że nie potrafiliśmy w tych momentach najtrudniejszych gdzieś utrzymać spokoju i pewności naszej gry, aby wygrywać, bo tych spotkań tego typu było wiele. Było wiele w Lidze Światowej i było wiele teraz na Mistrzostwach Europy. I to mi się wydaje, był taki jakiś problem, że tego nie potrafiliśmy zmienić.